Szanowni Państwo, nazywam się Jerzy Harłacz, ubiegam się o stanowisko burmistrza miasta Białogardu. Państwo otrzymaliście program wyborczy Komitetu Wyborczego Wyborców Niezależnych do Mieszkań i te najważniejsze priorytetowe zadania, jakie stawiamy przed sobą, to nowe miejsca pracy. Jako człowiek, który przez 8 lat dał się poznać jako radny, zawsze starałem się rozwiązywać Państwa problemy. Jako burmistrz będę mógł na pewno zrobić więcej i zrobię więcej, bo we mnie tkwi tak zwana dusza wojownika i będę zabiegał we wszystkich instytucjach o to, by przywrócić i dać nie tylko nadzieję, jak to nam się złudnie daje przez 12 lat, ale przywrócić nowe miejsca pracy, by one tu powstawały poprzez ściągnięcie strategicznych inwestorów do naszego miasta. Mam dobre kontakty i myślę, że skorzystam z nich w sposób kompetentny, wiarygodny dla mieszkańców, aby nie tylko obiecać, ale po to, żeby tu powstały nowe miejsca pracy, a tak jak tutaj za nami Państwo widzicie, jest Unikon, tak jak mleczarnia, tak jak GS-y, tak jak Znicz popadały i nikt z obecnych Was przez 12 lat nie próbowali ratować tych zakładów pracy. Mówić o pracy to nie wystarczy, ale tworzyć miejsca pracy to trzeba sobie nieco wydać z siebie wysiłku. Nie będę na pewno administratorem, o ile chodzi o stanowisko burmistrza. Będę burmistrzem, który będzie aktywnie działał na rzecz społeczności lokalnej, tak aby to mieszkańcom przywrócić wiarę w sens samorządu i w sens życia. Myślę, że stać mnie na to, aby doprowadzić do zmian radykalnych, o ile chodzi o poprawę statutu i bytu każdego z mieszkańców. Kolejna sprawa to sprawa Szpitala Powiatowego w Białogardzie, który poprzez zaniechania, zaniedbania przez okres 8 lat doprowadzono do trudnej sytuacji finansowej. Obiecuję jako burmistrz, że szpital otrzyma stosowną pomoc finansową, jak również zostanie wprowadzony program naprawczy dla tej jednostki, tak aby szpital w pełni wykonywał swoją zadaniowość, o ile chodzi o ustawę o jednostkach leczniczych. Kolejna sprawa to sprawa mieszkań. Mamy dzisiaj mieszkania na wolnym rynku, które stoją wybudowane przez deweloperów i myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie również fakt, gdzie będziemy zakupywać te mieszkania na poczet mieszkańców. Tak, będziemy budować również mieszkania socjalne. Będziemy starali się stworzyć taką koniunkturę wokół rynku pracy, miejsc nowych pracy i mieszkalnictwa, tak żeby ludzie młodzi, przede wszystkim młodzi ludzie chcieli tutaj pozostać, bo dzisiaj nam znaczna część ludzi odpływa, część szuka pracy za granicą. To się musi zmienić. Koniec z układami. Ja Państwu gwarantuję, że czas na zmiany, ale realne dla potrzeb i korzyści naszych mieszkańców. Kolejna sprawa to sprawa ludzi starszych, którzy są dzisiaj przykuci do tak zwanych czterech ścian we własnych domach. Obiecuję, że udzielimy wszelkiej pomocy. Stworzymy program dla ludzi starszych, który będzie dla ludzi starszych, ludzie będą objęci pomocą, tak zwaną dzienną pomocą opieki przez samorząd. To również jest bardzo ważne, aby ludzie starsi czuli się w tej społeczności potrzebni, a nie tak jak dotychczas jest, są odrzuceni i naprawdę nie mogą liczyć na żadną pomoc. Następna sprawa to sprawa, zwracam się do właścicieli ogrodów działkowych, do prezesów ogrodów. Proszę Państwa, wyjdźcie z PZD. Zakładajcie własne stowarzyszenia miejskie. PZD za 2 lata nie będzie funkcjonowało, będą regiony. Ja Państwu gwarantuję, jako burmistrz, że zostaną zmienione w planie zagospodarowania przestrzennego zapisy dotyczące państwa ogrodów, gdzie znaczna część ogrodów działkowych dzisiaj jest przewidziana pod inwestycje. Ja Państwu gwarantuję przekazanie gruntów w wieczyste użytkowanie, jak również pomoc finansową na tworzenie na własnych ogrodach tak zwanych ogrodów jordanowskich, gdzie będziecie mogli się spotykać przy różnego rodzaju okolicznościach związanych z prowadzeniem działek. Szanowni Państwo, jako kandydat na burmistrza apeluję do Państwa o oddanie głosów na kandydatów niezależnych z Komitetu Wyborczego Wyborców Niezależnych do Rady Miasta i do Rady Powiatu. Chcę mieć ludzi, którzy będą myśleli i będą dbali o tą społeczność lokalną. Nie chcę ludzi, jak to było w przeszłości, kupowanych, ludzi, którzy załatwiają swoje prywatne interesy, ludzi, którzy korzystają na własne potrzeby i rodzin z samorządu, będąc radnymi. Proszę Państwa o wsparcie mnie w nadchodzących wyborach, jak również proszę o oddanie głosów na ludzi z list Komitetu Wyborczego Wyborców Niezależnych, którym nie jest obojętny los mieszkańców. Liczę na Państwa poparcie i liczę, że Państwo pójdziecie oddać głos. Czas na zmiany. Zmiany, które będą owocowały korzyścią dla wszystkich mieszkańców, a nie dla wąskiej, partykularnej grupy, która jest dzisiaj u władzy i próbuje utrzymać ją za wszelką cenę, wszelkimi obietnicami. Nie da się obietnicami niczego wybudować. Realnie trzeba spojrzeć na to, że potrzeby mieszkańców są inne, a o zabieganie tych potrzeb to jestem przekonany, że ta władza już nic nie zrobi przez 12 lat, biernie przyglądając się sytuacji w mieście, więc ja daję Państwu gwarancję jedną, że ja będę aktywnym burmistrzem, który nie będzie administratorem, a będzie walczył o to miasto wszędzie, gdzie się tylko da, by pomóc Państwu rozwiązać, nie rozwiązać tylko problemy, ale by pomóc Państwu godniej żyć w tym mieście, by każdy z nas tu miał jakiś wspólny cel, by to miasto nas łączyło, a nie rozdzierało. Dziękuję Państwu za uwagę.